No, zrób to samo co wtedy. Trzymaj, Edzik.
Nie, ja mi ręce te takie.
Ale weź, no i co? Wystarczy, że będziesz trzymał, żeby było tak. Odejdź, Daniel.
No?
Odejdź.
Nie.
Daj!
Odejdź.
Ja się napierdam.
Nie, wy wcześniej waliliście.
Daj mi, daj mi cegłę. Daj mi.
Dobra, spierdalaj. Powiedziałem coś? Odejdź. Odejdź, Marcin. Odejdź. Ja wypierdalaj stąd. Tak to ja może kurwa.
Ty! Ale ładna dziura. Mocno Stary Donald farmę miał.
Odejdź. Dobra, odejdź, ja w tym walnę. Dał mnie.
Koniec?
Nie, to było tak. Stary smartfon farmę miał.
Gdzie mam te piosenki?
Mija, mija ją. A ona...
Odsuń się, lepiej.
Mija, mija ją.
Jakby to kurwa pierdolą i mi poleciało.
Góra!
Nie, nie rób. A ja, ja trafię.
Jeszcze raz pójdę.
Jeszcze jedna cegła. <laughs> Jak się obkrążył.
I nie poleciało.
Walnij z góry.
Teraz pierdolę go tak, kurwa, porządek.
Może ty, Edzik, pierdolnij.
Marcin.
Nie, tu mnie nie kameruj.
Będę trzymał.
Cześć.
To zatrzymaj.
Ale ja chciałem jakby coś...
Nie.
A co?
Się pytam.
A co chcesz?
Zadzwoni.
Walka. Podnieś.
Pokaż tego mota.
Tylko uwaga, kamerowa.
Patrz.
Trzymaj się, pistolet.
Nie, one mają tak stać.
Patrz. Na moją ręce.
Dawaj, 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 dawaj.
Jebać!
Belka jest moja!
Jeśli wam się to podoba, czy nie, i tak będę upierdalił. Weź mały młotek, tam, tam i tam też spierdalaj cegły. No!
Nie, Sławek to dobrze robi.
Ale mówię tam, od boku!
Ale to zajebiście Sławek wygląda, co nie? Tam się poprawia. Zejdź niżej.
Zapierdolnie. No.
Nie.
Czekaj, oprzyj się o Daniela, ja go będę trzymał. Oprzyj się o Daniela. Tylko...
Kurwa, jak to lata.
O kurwa. Co tu się stało? Marcin, twoja matka powinna teraz być, nie?
O, człowieku, wiesz co to musi dziać.
Ej, młotek spada!
Nabij. Popraw. Bo ja nie mam jak.
Już.
Tylko ja kurwa w razie tylko spierdalam, to nie? Jakby się będzie.
To ja może najpierw drzwi ściągniemy z zawiasu.
Taki nie głupi pomysł.
Czekaj, Sławek.
Czekaj.
Marcin mu da strongmana i je ściągnie.
Nie ściągnę.
Osłon.
Odsłoń. Idzie. Idzie.
Chuja.
Idzie. No idzie.
Czekaj, czekaj.
I spadło.
Trzymaj. Najpierw dolny wyciągniemy. Podnieś się do góry. Okej. <laughs> Dolny już wyjęłem. Dawaj.
Pociągnij.
Jak?
Podciągnij do góry, weź to słuchaj.
Kurwa, to sam tam wejdź, debilu w tych...
Weź te drzwi, pierdolnij w te krzaki i to wszystko. Żeby się nie ruszały.
Weź sobie, jak tam mockiem zapierdolone odpadną.
No, zapierdol w moc.
Au. Zajebie ci.
To. <laughs> Ale odleciało.
Będę się na rozstrzał.
Belka już jest moja.
Jaka twoja? Nasza.
<laughs> Jak to wygląda? No, może jeszcze wszystkie zdejmij. Będzie zajebiście.
Kurwa, ale no.
Nie, bo wtedy dach poleci.
No i o co chodzi? No i co? Wal cały czas, do końca.
Ja, do końca ty, co ty chcesz mi kurwa zabić?
Nie.
Biały się wkurwi.
Chuj z tym.
Weź mi ten fotel jakoś usta. O, zostaw. Miał być tak jak leżał, chłopie. Nie wiem,
Czekaj chwilę.
Weź Daniel.
Tak.
No.
No.
I Sławek będzie krzyczał, jestem hardcorem!
Kurwa!
Sławek, krzyknij, jestem hardcorem.
A ty jesteś dupą!
A ty jebaną dupą.
Druga belka jest moja.
Jakie to suche.
Druga belka jest moja.
Trzecia teraz.
Nie, trzecie nie, bo temu dach zwalił.
Nie.
Tak.
Nie.
To wszystko leci.
Dobra, koniec.
Nie. Dalej jedziesz, Malina. Jedziesz z koksem, jedziesz!
Nudzi wam się? Gdzie masz mój telefon?
Macie się pobawcie teraz.
Przy końcówce. Dobra.
Nic nie mówię.
Ale kurde.
Zamknij drzwi. <laughs>
Ej, kto ma mój telefon?
Ja nie mam, ty masz.
Nie. Edzi już słuchał muzyki, dawaj go.
Zaraz, ty nie ukradnę cię to. Ty kurwa zamiast masz to? Dwa prera?
Nie mam. Nie mówię, nie?
No to wasze.
No.
To będę nie peniek.
Trzymaj mnie ktoś z tyłu.
Po co? Jak spadniesz, to chuj z tobą.
<laughs>
Ty możesz spadać. Chuj z tobą, gorzej z nami, nie? Teraz czołgiem bym tu wjechał. Marcina, wiesz, że jak ci z A D M-u dopierdolą, nie? Twoja matka będzie płaciła karę.
Lecisz teraz ty.
Daniel, łap to.
Ej, się. To daj Marcinowi.
Tą grubszą gajów łap.
A to tutaj, bo tam jest szczurek, nie?
No trzyma co ty to?
No dlatego mówię, żebyście łapali ją tam.
Weź się łap.
Marcin.
Co?
No trzyma co?
Nie.
Jeszcze raz.
Tak.